Dzisiaj zaczniemy od magicznej sztuczki. Fryzjerzy je nienawidzą. Cześć, witajcie w kolejnym development vlogu projektu rozwijanego w ramach konkursu Da się poznać. Dzisiaj będzie trochę o systematyzowaniu mojej wiedzy związanej z JavaScriptem, e, między innymi o E S sześć. Muszę tak mówić, bo tu mam mikrofon. Gdy mówię tutaj tak, to tak niespecjalnie słychać. Oraz o Babel. Nie jestem pewny, czy czytamy Babel czy Babel po polsku. Będę czytał Babel. Pierwszą styczność z JavaScriptem miałem jakoś w dwa tysiące szóstym roku. Pamiętam, że zrobiłem sobie takiego animowanego buttona, na którego można było kliknąć i zmieniała się ta struktura na nim. Było to na stronie O R P G, była to strona Grota R P G, tam się taki kamień wciskał jak na skalę w menu. I tak naprawdę zawsze JavaScript kojarzył mi się z takimi małymi pierdółkami, które można było zrobić na stronie. Zazwyczaj kopiowałem sobie jakiś kod, wklejałem i miałem jakąś interaktywną część na stronie internetowej. A teraz jak na przykład robiłem prototyp, em, tego projektu, jakoś na początku roku to robiłem, mm, to działało na zasadzie tak, em, że szukałem sobie, jak coś zrobić w Javie i szukałem, jak to zrobić w JavaScriptie. W ogóle się nie interesowałem tym, jaki tam jest standard tego JavaScriptu, że tam jest jakieś właśnie E S sześć, do którego zaraz przejdziemy. Jeszcze trochę ponad tydzień temu w ogóle nie wiedziałem, em, czym jest ten E S sześć. Istniał dla mnie po prostu JavaScript. I mówiąc tak po ludzku, to jest po prostu JavaScript. Albo więc konkretnie o wersji mówimy E S sześć albo na przykład E S dwa tysiące piętnaście, bo wyszedł, wyszedł on w dwa tysiące piętnastym, ale popularną nazwą jest JavaScript. Czyli zawsze, gdy mówimy o E S sześć, E S dwa tysiące piętnaście czy tam E S pięć, to mówimy po prostu o JavaScriptie. Gdy wejdziecie sobie na wpis na blogu do tego filmu, to znajdziecie przy okazji bardzo fajnie sympatyczny, e, film, w którym jest szczegółowo tłumaczone, o, o co chodzi z tym E S sześć, e, więc warto sobie wejść na ten link. Link do wpisu na blogu do tego filmu macie jak zawsze w opisie. Mm, trochę przejdźmy dalej. E S sześć to jest konkretna specyfikacja JavaScriptu, która powstała w dwa tysiące piętnastym i tak nieświadomie, czasami z niej korzystałem, czasami nie. Po prostu nie wiedziałem, że istnieje. E, myślałem, że po prostu jest po prostu JavaScript. E, nie interesowałem się szczególnie wersjami i korzystałem tam między innymi z czegoś takiego jak class. Um, googlając, jak coś się robi w Javie, jak to zrobić w JavaScriptie, to oczywiście szukałem, jak zrobić sobie klasy, obiekty i tak korzystając z klas, okazuje się, że E S sześć jest, nie jest obsługiwany wszędzie oczywiście. Mm, podlinkowałem w tym wpisie taką tabelę, w której możecie sobie sprawdzić kompatybilność e, różnych funkcjonalności z różnymi przeglądarkami. Na przykład widzicie, że Internet Explorer jedenaście e, ma bardzo dużo czerwonego, bo dużo nie obsługuje. Chrome obsługuje bardzo dużo. I pojawił się taki problem, skoro koniecznie chcę używać, em, klas z tego E S sześć, a niektóre przeglądarki starsze tego nie obsługują, to co teraz zrobić, em, by nie stracić tych użytkowników?
Rozwiązaniem jest Babel, czy tam Babel. Tłumaczy on to po prostu starym przeglądarkom, starszym przeglądarkom, starszym urządzeniom, jak to mają obsłużyć. Tu wrzuciłem klikalny link, w którym możecie się pobawić. Piszemy sobie jakiś kod w E S sześć, czyli na przykład te klas, które użyłem, klasa foo i mamy to od razu tłumaczone na kod, który rozumią starsze urządzenia. Oczywiście to nie jest teraz tak, że musicie sobie do tego, do tej przeglądarki wklejać swój kod źródłowy. Można sobie skonfigurować to lokalnie, by po prostu poleceniem jednym, by jednym poleceniem sobie lokalnie przetłumaczyć cały kod. Również podlinkowałem link do tego, jak to zainstalować. Jest to trochę dłubania, ale podobno warto. Na GitHubie mi to ktoś poleci, że jest to zdecydowanie coś, z czym warto się zapoznać, co warto znać, jeżeli jakoś tam JavaScriptem się poważnie interesujemy. Kiedyś obiło mi się o uszy, by w takim nowoczesnym JavaScriptie korzystać z let i const. Nigdy się tym specjalnie interesowałem do teraz. Oczywiście na GitHubie mi ktoś doradził, że jest to dobra praktyka. Bardzo dziękuję tym, co na GitHubie mi to pomagają. Parę issue zostało założonych. To nawet ktoś prosił, czy chce na YouTube'a, tego pozdrowię. O, tutaj kolega Marcin, o ile dobrze pamiętam. Tak, chcę na YouTube'a. No to jesteś. I jaki jest teraz mój plan? Nie chcę od początku wszystko przepisywać, by wszędzie było len i const użyte, ponieważ jest to taki mój projekt edukacyjny poboczny, na który poświęcam trzy cztery godziny tygodniowo. Bardziej taki realistyczny plan jest tak, że stary kod, gdy go dotykam, tego poprawiam, by wykorzystywał te len i const tak jak się powinno to korzystać. I nowy kod, który już piszę, to w nim już myślę o tym, by wykorzystywać zawsze te len i const. I to jest taka dobra praktyka, aby sobie przepisywać, poprawiać kod źródłowy. To nie jest tak, że teraz się blokujecie i musicie sobie wszystko przepisać. Warto sobie pisać nowy kod z waszą nową wiedzą, że na przykład teraz wiem, że te let i const powinno się korzystać z tego, wiem jak z tego korzystać i w nowym kodzie źródłowym będę to wykorzystywał, a stary kod będę poprawiał wtedy, gdy go jakoś tam dotykam, gdy mam z nim styczność, a nie poprawiam go teraz od A do Z. Pojawiła się również propozycja o stosowaniu tych importów z E S sześć. Trochę się tym bawiłem, tymi importami. Trochę mi tutaj przeszkadza to, że wraz z tymi importami pojawiła się zależność require J S, gdy właśnie z tym Babelem to, gdy to konwertujemy przez tego Babela, by starsze przeglądarki mogły z tego korzystać, by w ogóle przeglądarki z tego mogły korzystać, bo chyba nawet najnowszy Chrome nie obsługuje tych importów, musimy to właśnie tym Babelem tłumaczyć. I tak się trochę zastanawiam, czy to nie jest taka przedwczesna optymalizacja, by te importy wrzucać, ponieważ na taki, na taki mały projekt, tym bardziej w Phaserze, czytałem trochę właśnie o Phaserze, że z E S sześć tam parę osób miało problemy, czy warto to na pewno wrzucać. Na pewno postaram się posłuchać bardzo doświadczonego kolegi, który mi polecił, że po prostu budując produkt, buduje się te zależności, jest to normalne i na dłuższą metę się to opłaca. Myślę, w następnym tygodniu um, dokładnie się temu przyjrzę. Aktualnie się zastanawiam, czy jest to przedwczesna optymalizacja, czy na pewno jest to warte te świeczki. Może, może za tydzień powiem więcej na ten temat. Teraz co do efektów czyszczenia prototypu. Wrzuciłem tu kod starego prototypu oraz zrobiłem tag stanu kodu tego dzisiejszego filmiku. Jeżeli macie ochotę sobie porównać stary prototyp i ten stan. Tutaj macie linki. Głównie chodziło mi o to, by oczyścić mój play state, który w starym prototypie miał czterysta dwadzieścia dziewięć linii kodu. Był to typowo kod prototypowy, bawiłem się, dużo śmieci się pojawiło w kodzie, się tym nie przejmowałem, po prostu testowałem gameplay. Teraz trochę to odchudziłem, trochę wrzuciłem do osobnych plików, do osobnych klas i aktualny play state ma dwieście osiemdziesiąt sześć linii kodu, czyli zdecydowanie jest czyściej. Nie jest moim celem, by projekt był od razu jakiś tam idealny. Wiadomo, celem jest to, by projekt dzisiaj wyglądał trochę lepiej niż tydzień temu. Zawsze to, co robicie dzisiaj, ma być troszkę lepsze od tego, co wczoraj, a nie ma co się jakoś wariować, że musi być zaraz jakoś nie wiadomo co. To w końcu projekt poboczny, pisany na potrzeby tego konkursu. I przy okazji muszę pamiętać, że chcę przeprowadzić mały eksperyment związany z monetyzacją gier webowych. Wrzuciłem właśnie w ramach jednego development vlogu szczegółowo na temat monetyzacji gier webowych mój research, więc na wszystko na pewno czasu nie starczy, by wszystko idealnie było ze czystością kodu, ze strukturą i wszystkim. Jeszcze bym zdążył jakoś przetestować tę monetyzację. Ma być jakoś w miarę czyściej niż jest teraz, zawsze to będzie trochę poprawiane, ale pewnych barier czasowych nie przeskoczymy. Pojawił się też pierwszy pull request, za co bardzo dziękuję Marcinowi. Zauważył on, że warto by wycentrować viewport. O, tu jego pull request. Dorzucił mi plik C S S, który po prostu centruje gierkę w przeglądarce. Niby coś drobnego, ale spoko. A przy okazji z rozpędu, gdy sobie komentowałem w head, te szczególne zależności, komentowałem to z podwójnym ukośnikiem. Takie komentarze jak w Javie, oczywiście w H T M L-u komentarze wyglądają tak. Przy okazji on to w swoim pull requestie wrzucił. Zaakceptowałem tego pull requesta i wrzuciłem to na branch master. Jeżeli interesują Was szczegóły struktury, również to wrzuciłem na bloga cały kod źródłowy. Cały kod źródłowy ze stanu tego odcinka możecie sobie sprawdzić we wpisie na blogu, tam macie ten link, albo aktualny kod źródłowy. I to w sumie na dzisiaj tyle. Za tydzień przyjrzę się trochę temu importowaniu z E S sześć, który wymaga tej zależności require kropka J S. Nie jestem pewny, czy to warto w takim małym projekcie w Phaserze robić. Oprócz tego postaram się w końcu zimplementować gamepad oraz obsługę urządzeń mobilnych. To tyle. Kolejny development vlog w ramach konkursu da się poznać za tydzień. Cześć.